Dobry wieczór. Dobry wieczór, kochani, dobry wieczór. Halo, halo, stuku puku. Czy jest tam ktoś? Jak się macie, czy się stawiacie? Standardzik. Jaki temat dzisiaj? Marzenia. Temat marzenia, kochani. Co wy na? Przychodzę na króciutko, naprawdę na króciutko. Taką krótką rozkminką do Was przychodzę, kochani. Marzenia, ale nie uciekajcie, nie myślcie sobie, że to wiecie, taki błahy temat. Pełnia daje w kość. Aha, jest pełnia. A jaka pełnia? Na jakiej my pełni jesteśmy? Ktoś tu jest znawcą tego tematu? Temat super, no. Kochani, jaka pełnia i co ona oznacza? Bo ona zawsze coś oznacza. Czy my jesteśmy blisko marzeń, czy nie? <laughs> To mnie interesuje. Dajcie znać. W baranie. Uff, nie wiem, co to znaczy, ale czuję to. Porzucenie starego, wejście w nowe. To w temacie, kochani, to w temacie. Ponoć to oznacza niezły wkurw. To też w temacie. To jak to ostatnio wymyśliliśmy, ujowo, ujowo. Słuchajcie, kochani, ja przychodzę, krótko mam rozkminkę. Powiem Wam tak, przychodzę porozmawiać o marzeniach, ale nie jakiś długi wywód. Bardziej nas zaczepić i zachęcić. Jak wiecie, ja jestem w projekcie Staw się do życia, który startuje już za 8 dni, co mnie bardzo stresuje i ekscytuje w jednym i tym samym momencie. I pamiętacie, jakiś czas temu ja, cześć Sylwuniu Majdan, cześć kochanie, prosiłam Was, kochani, o to, żebyście podesłali mi zakazy i nakazy i marzenia. I my to montujemy, coś tam z tego robimy. No i ten reżyser mojego wydarzenia, Maciej, mówi, trochę tak mało tych marzeń, Ewelina. Dlaczego tyle jest zakazów i nakazów, a dlaczego tak mało marzeń? Ja mówię, wiesz co, zawsze jak robimy kurs Jesteś Cudem, to tam jest piwnica i jest salon. I prawda jest taka, że ta piwnica jest cholernie niewygodna, ale wszyscy się stawiamy do tych wszystkich zadań, wiecie, ćwiczeń. Na koniec to znamy, bo tam na koniec taki mini egzamin jest. Znamy te ściany piwnicy na pamięć jak tabliczkę mnożenia. A z tym salonem to zawsze tak jakoś dziwnie bywa, że nie do końca. No i ja mówię, jest coś na rzeczy z tymi marzeniami, że z jednej strony są wśród nas tacy, którym jest bardzo blisko do tych marzeń, którzy może od dziecka mieli z nimi kontakt i może się do nich stawili i być może dziś żyją tymi swoimi marzeniami. Ja na pewno taką osobą nie byłam. Znacie moją historię, znacie historię Terera i nie będę Was tu zanudzać, ale mi do tych marzeń było daleko. Nie tylko ja z nimi nie miałam kontaktu, ja w ogóle nie widziałam jakiegoś takiego sensu korzystania z marzeń. Nie rozumiałam, jaką one mają moc. Nie rozumiałam, że one są ważne. Zawsze mi się wydawało, że one są po prostu dla wybranych, dla bogatych i dla utalentowanych. A reszta <laughs> gdzieś tam po prostu żyje życiem normalnym. I ja nigdy nie myślałam, że one są jakąś taką kluczową częścią W zmianie, w naszej zmianie, w wychodzeniu z tego, co nam nie pasuje, w wychodzeniu z tych ran z dzieciństwa, z tych traum i tych wszystkich rzeczy, które nie karmią i nie służą. Dziś widzę, jak wielkie one są. Nie mogę powiedzieć, że to jest coś, do czego mi się łatwo chodzi i łatwo zagląda. No ale przez to, że mi trochę tych marzeń brakowało <laughs> do projektu, no to już nie chciałam tutaj nas nagabywać, no to poszłam do bliskich, wiecie, poszłam do rodziny, do bliskich, mówię, słuchajcie, kochani, potrzebuję marzeń, <laughs> nagrajcie mi głosówki z marzeniami. I to wszystkich nas zabrało w taką podróż. Dla jednych to było bardzo łatwe, dla drugich to było naprawdę trudne. I dlatego ja chcę nas zabrać w tą samą podróż, żebyśmy sobie z tym pobyli, trochę w komentarzach, ale też trochę tak w sobie. I mam taką śmieszną historię, słuchajcie, bo najpierw napisałam do mojej siostry. Moja siostra ma męża i ma dwie córcie. I jedna córcia jest malutka, ma 7 albo 8 lat. Moja siostra, jak tego słucha, to się za głowę bierze, bo ja jestem bardzo, bardzo fajną ciocią, ale z numerami mi nie po drodze. A może już Jula ma i 9 lat. I Jula, wiecie, to jest jeszcze ten moment, gdzie pamiętasz, nie? Ona, szybka akcja. Moje marzenie jest takie i takie, nie będę zdradzała, nie? Na razie. Moja siostra miała marzenie, żeby zwiedzić Nowy Jork. A jej starsza córcia, która ma 17 lat, Oli, która w moich historiach jest z nami od 14 lat i ona ma już 17 lat właśnie. Ona wysłała marzenie i nie będę tych marzeń zdradzać, bo one były bardzo takie, bardzo głębokie, bardzo przemyślane, bardzo wzruszające. A ona nad tym siedziała, wiecie, ona myślała i ona się nagrała. Ja się tak wzruszyłam, jak tego słuchałam. One też były takie poważne, bo ona ma już 17 lat. No i później moja siostrzenica z moją siostrą się pytają, nie? Siostra się pyta, jakie masz marzenia? A Oli mówi, nie powiem ci. A moja siostra mówi, tak się dowiem. Nie, nie powiem. A ty jakie miałaś? No i moja siostra mówi, że chciała zwiedzić Nowy Jork. A to jest jej mama, nie? I Oli się do mnie nagrywa i mówi tak. Ciociu, ja tyle nad tymi marzeniami myślałam. A mama po prostu powiedziała, że chce zwiedzić Nowy Jork. No popłakałam się ze śmiechu. Więc ja, i to mnie tak, to mnie rozbawiło, to mnie wzruszyło, to mnie zatrzymało. W ogóle mieliśmy wymianę z tym Maćkiem, który pomaga mi w projekcie właśnie wczoraj wieczorem, że on mówi, że on sam widzi, ile te marzenia mówią o nas. Taką piękną wiadomość mi napisał. Jak w ogóle czasami jesteśmy w nie biedni, a jak inni są ludzie, którzy są obfici w te marzenia i którzy nie tylko są obfici w nie, ale gdzieś tam się stawiają, nawet jak im nie do końca wychodzi. I jak nam do nich daleko przez to, że życie jest życiem na planecie Ziemia. Więc ja przychodzę, kochani, z taką, wiecie, z taką zaczepiajką, z taką przypominajką i z taką zapytajką, jak to u Was jest z tymi marzeniami. I w ogóle to wzięło całą, w ogóle później przyszła Aga, słuchajcie, wiecie, Aga szefowa, nie wiem, Aguś, czy Ty jesteś z nami na live'ie, nie?
Piszę do Agi, kochanie, wyślij mi jakieś swoje marzenia, nie? Nowy Jork to wspaniałe marzenie, wielkie marzenie, przepiękne marzenie. Tak, to każde one są, to jest to, że każde jest piękne, wiecie. Czy to była ta młodsza córeczka mojej siostry, czy to później jej mąż napisał, czy to moja siostra, mój brat miał takie marzenie, które mnie bardzo wzruszyło, bardzo, bardzo mnie zatrzymało. Moja bratowa, jej synek, każdy miał niesamowite wrażenia, ale słuchajcie, i tak wszystko pobiła szefowa, nie? Piszę do mojej Agi, kochanie, wyślij mi jakieś swoje marzenia. Nie? Wy już znacie trochę szefową od lat, że szefowa nie na darmo ma ksywkę szefowa, bo jest szefową. I ona dała takie marzenia, ja nie wiem, czy ja mogę to opowiedzieć, ale już za późno. Jak ona mi wysłała marzenia, to trochę tak jakbyśmy chcieli mieć instrukcję obsługi, jak się do marzeń wybiera. O, jest Aga. To Aga oczywiście byłaby tą instrukcją obsługi. I ja słucham tych marzeń, to już może była 22, może nawet później w nocy i mówię, o ja pierdolę. Kto ma takie marzenia? Tam wszystko było od linijki, wiecie. Tylko jeszcze dat dokładnych nie było, kiedy ona to chce, nie? Ale wszystko. I ja tak słucham tego i Aga mówi, wyślę do swojej rodziny zapytanie, żeby też jakieś swoje marzenia nagrali. Mamy taką wspólną grupę. Może im wyślę swoje marzenia jako inspirację. A ja mówię, <laughs> ty nie wysyłaj lepiej swoich marzeń jako inspirację, <laughs> bo nie wiem, czy to ich zainspiruje, czy <laughs> to ich zdołuje. W takim sensie, że ona tak mocno wiedziała, ona miała tam takie detale, to było tak inspirujące dla mnie, kochani. Ja mówię, Jezus Maria, ja jestem w ciemnej dupie ze swoimi marzeniami. Więc, kochani, przychodzę do Was właśnie z takim czymś, takim prostym, wiecie, trochę tak myślę, że będę wpadać raz na jakiś czas i zapraszać nas do takiego zachodzenia do siebie, takich zaglądanek do siebie, a co by nam miłość powiedziała, co by nam lęk powiedział, a co nam w duszy gra, jeżeli chodzi o marzenia. Czy Wy w ogóle macie kontakt z nimi, czy one są dla Was ważne, czy może tak jak dla mnie kiedyś kompletnie nie? Czy się do nich stawiacie, czy może je omijacie? Dajcie znaka. Dajcie znać w komentarzu. Ja tak na króciutko naprawdę przychodzę. Ja chcę mieć swój art center, już kilka lat nad tym pracuję. Potrzebuję 5000, żeby dać płacę jakichś 30 artystom na rok i wypuścić ich w świat. Powiem Wam też, że jak Maciek do mnie wczoraj powiedział, nagraj swoje też marzenia, to ja miałam jakiś taki dziwny wstyd związany z tym, żeby na głos to nagrać. I tak mówię, Boże, czemu ja, jako gaduła taka, co gada 14 lat na głos, nie takie rzeczy, i mówię, czemu one jeszcze jakąś taką nieśmiałość we mnie wybudzają, takiego powiedzenia na głos, a że może ktoś to wyśmieje, a że one może za małe, a może za duże. Miałam po prostu, wiecie, fazula mi tutaj różne historie opowiadała. Nie wiem, czy wy też tak macie.
Dajcie znaka. Moim marzeniem od dziecka było być projektantką mody i krawcową. Skończyłam szkołę handlową, przepracowałam życie w sklepach. Niedawno zostawił mnie narzeczony, a ja zaraz po tym znalazłam szkołę dla siebie. Redesign, szycie i tekstylia. Poszłam w to, właśnie rysuję modelkę. Cudownie, kochana, cudownie. Mam zeszyt z marzeniami, do każdej myśli dopisuję kolejno, co trzeba zrobić, żeby się spełniły, albo co już jest i tak dalej. Część z listy już się spełniło. Cudownie, Aguś, cudowny pomysł w ogóle. Ja nie mam marzeń, przestałam się tym przejmować, <laughs> nie są dla mnie ważne, choć brzmi to jakoś smutno i dziwnie. Wiesz co, Justynko, ja ich nie miałam praktycznie całe życie, w ogóle tam nie zaglądałam, nie pamiętałam, że taki koncept w życiu istnieje. Ale powiem Wam, słyszałam fajny koncept, jak byłam na... Asia Chmura napisała książkę jakiś czas temu i ja byłam na promocji tej książki i ona tam przedstawiła taki koncept. Zazwyczaj jak nas się pytają o marzenia, to mówią, jakie jest Twoje największe marzenie albo jakie jest Twoje marzenie. A ona przedstawiła taki koncept, jakie jest Twoje najmniejsze marzenie. A wiecie, że ja kocham i my tu kochamy od lat mikrokroki i czasami naprawdę myślimy, że zmiana musi być nie wiadomo jaka, żeby miała sens, żeby była warta zachodu albo żeby wniosła zmianę w nasze życie. I bardzo podoba mi się ten koncept, jakie jest Twoje najmniejsze marzenie. Jakie jest Twoje największe, najmniejsze, jakie jest Twoje marzenie, ale żeby jednak zajrzeć tam na chwilę, że one dodają koloru do tego życia. Tu każdy aspekt nas ma sens. Tu jest miejsce na automatyzm, na nasze mechanizmy, na utorowane drogi neuronowe w naszym mózgu, na korzystanie z podświadomości, na chodzenie tymi drogami, które nie kosztują nas i naszego mózgu tyle energii. I to jest piękne. Ale tu jest też miejsce i w naszym życiu jest miejsce na rozkwitanie, na kreowanie. I to mogą być wielkie rzeczy i mogą być drobne rzeczy. To może być, nieraz robiliśmy taką lekcję zmiana, gdzie szliśmy do pracy inną drogą, ubieraliśmy się inaczej, jedliśmy coś innego. To też jest kreacją. Wiecie, my jesteśmy twórczy, czy tego chcemy, czy nie. Wszystko w nas jest po prostu istną kreacją. Nasze ciało ciągle kreuje, nawet teraz jak siedzimy na tyłku, czy też stoimy, czy jedziemy samochodem. Każdy nasz wdech i wydech, każdy moment naszego tchnienia, istnienia jest kreacją. Nasze ciało ciągle coś kreuje i produkuje. Nawet nasz pierd jest kreacją na tej planecie, więc warto jest dać kawałek uwagi temu. Nieważne jak wielki albo jak drobny. Marzy mi się otwarcie centrum dla młodzieży. Dla mnie marzenia to ciągle odległy temat, ale jest coraz lepiej. Dla mnie to też był odległy temat. Absolutnie, kochana.
Ja tylko umiałam przetrwać i to było dla mnie też najważniejsze. I też większość mojego życia to było dla mnie najpotrzebniejsze. Ja ani nie miałam czasu, ani przestrzeni, ani siły, ani ochoty na jakieś tam marzenia. Ja pamiętam, wiecie, w mojej pracy, zwłaszcza w kursie Jesteś Cudem, ale w tym, o czym ja mówię od lat, dużą częścią jest odkrywanie. Odkrywanie tego, co nam się przydarzyło, odkrywanie powodów dlaczego, odkrywanie tego, co nas hamuje, ale przychodzi taki moment, gdzie odkrywamy to, co skrywa się pod spodem, czyli pod spodem tego życia, które nas przytłoczyło. I jak już tam zaczniemy odkrywać to, co się skrywało pod spodem tego, co nas przytłoczyło, no to z tego miejsca my uczymy się, to jest taka druga przestrzeń, gdzie my stwarzamy, kreujemy, tworzymy, działamy, robimy i my mamy dostęp i do jednej przestrzeni, i do drugiej, i jedna i druga jest ważna. Ale ja w większości miałam przestrzeń i dostęp tylko do jakby przetrwania, omijania, wytrwania, przeczekania dnia, życia, sytuacji. I naprawdę dużo mi zajęło i wciąż to jest coś, do czego ja świadomie potrzebuję siebie zaprowadzić, do stwarzania, do kreowania, do marzenia, bo i tak duża część mojego życia jest wciąż na bazie przetrwania bardziej. Ja wciąż odnajduję się bardziej w piwnicy niż w salonie. Nie? Ja ją już znam, ja już tam mam wysprzątane, znam każdy kąt i w ogóle, ale ona jest mi tak znana. Ona była moim domem przez parędziesiąt lat, a salon to jest wciąż jakiś taki nowy koncept dla mnie. A Malinka mówi, ale mi dopięłaś dzień, potrzebowałam tego, dopięło się w pełni. No właśnie, to chyba ten baran, słuchajcie, może baran jest od marzeń, może baran jest patronem marzeń <laughs> i dlatego my dzisiaj o nim mówimy. Marzę, żeby być w kręgu przyjaznych, empatycznych, dobrze nastawionych do innych ludzi. Ja też, kochana. Mam marzenie, by pozamykać sprawy spadkowe po ojcu, zamieszkać nad jeziorem, przygarnąć psiaki ze schroniska. Boże, jakie piękne marzenie. Zaczęłam realizować marzenia, ale zewnętrzne mi nie sprzyja, czyli ludzie. Często jest tak, że jak się stawiamy do marzeń, to przeszkód nie brakuje. Czasem nie mamy tej śmiałości marzyć, bo słyszymy ten wewnętrzny głos. Coś ty znowu wymyśliła, ty przecież ty nigdy ci się nie uda i w tym pomyśleniu kończy się marzyć. Dokładnie. I to jest bardzo, bardzo prawdziwe, jak wiemy, i bardzo takie częste wciąż. I rozmawialiśmy na którymś live'ie, nie pamiętam na którym live'ie o tym mówiliśmy, że często boimy się stawić do czegoś, odważyć się na coś, bo boimy się, że jak do tego się stawimy, ja nie wiem, czy to było na naszym live'ie, czy to na kursie, może na kursie, Że się rozczarujemy, że nam się nie uda i że nie udźwigniemy tego rozczarowania. I ja wtedy mówiłam, no ale my już dźwigamy to rozczarowanie, bo nie stawiając się do tego, o czym marzymy, nie sięgając po to, o czym marzymy, to już jesteśmy w tym rozczarowaniu i już sobie dajemy radę z tym rozczarowaniem. Często boimy się, że jak spróbujemy i nie wyjdzie, to będziemy bardziej rozczarowani, ale wiemy i z badań, i z takiej pięknej książki, która jest dość znaną książką, którą napisała pielęgniarka, która była przy ludziach, którzy odchodzą, którzy umierają, i ona, opiekując się tymi ludźmi, będąc przy nich, rozmawiała z nimi na temat tego, czego najbardziej żałują. I pierwsza rzecz, którą mówili, to było to, że żałują rzeczy, których nie zrobili, nie spróbowali, a nie, że spróbowali i nie wyszło. Więc my naprawdę chcemy gdzieś szukać w tym życiu, które bywa wymagające i poukładane i jest tyle tu norm i struktur, szukać tych kawałków codzienności, które są takim miejscem dla nas, gdzie możemy spełnić jakieś marzenie. Czy ono jest drobne, czy ono jest wielkie. Marzy mi się zamieszkanie w miasteczku blisko gór. Ja to bym nad oceanem albo nad morzem właśnie mi się marzy. Najlepiej to z wyjściem na morze. Ja niestety zapomniałam, jakie marzenia miałam jeszcze 2 lata temu. Tknęłam w czyśćcu, już nie piwnica, ale cholera wie, co tam, jako być dalej. To jest, cześć Aguś w ogóle. To jest ważne i powiem Wam, kochani, też już wiele razy o tym rozmawialiśmy, ale pójdźmy tam na chwilę. Bo co ja wiem ze swojego doświadczenia, i to jest, myślę, ważna taka informacja dla nas wszystkich, bo tak, ja najpierw w ogóle nie wiedziałam, jak dużo marzenia dają, jak bardzo budują, jak pomagają wyjść ze starego, jak bardzo są częścią budowania nowego. I to nie muszą być czasami, wiecie, słowa marzenia potrafi być takim glutem, przez to, że bywa wymagające. To jest trochę jak słowo pasja. Pamiętacie, nieraz rozmawialiśmy o tym, że jak my słyszymy pasja, to nam się to kojarzy, ono jest wymagające dla wielu z nas, a nie musi być. I ja kiedyś opowiadałam taką historię Elizabeth Gilbert, która mówiła, że weź odłóż słowo pasja, bo ono właśnie potrafi cię wymęczyć, bo nam się kojarzy to z czymś, co w ogóle my znamy to, my niesiemy to w życiu od dzieciństwa, stawiamy się do tego, w dodatku jesteśmy idealni w tym, jak się do tego stawiamy i w ogóle odnosimy sukcesy, zarabiamy pieniądze, inni nam biją brawa, a w dzisiejszych czasach dają lajki, nie? I nas followują za tą naszą pasję. A ona mówi, a to w ogóle tak nie działa. Ona mówi, więc odłóż pasję, a skup się na ciekawości, że są rzeczy w życiu, które nas ciekawią. Każdy z nas ma coś, co go ciekawi. Jest tych rzeczy wiele. I ona mówi, żeby nie patrzeć na pasję i na kreowanie jako na coś, co znajdujesz za dziecka i po prostu jak młotem pneumatycznym walisz w to i walisz, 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 aż pewnego dnia wyrzeźbisz coś idealnego. Tylko że możesz być taką jaskółką bardziej, która każdego dnia, patrząc na to, co ją ciekawi, zbiera te ciekawostki jak gałązki i z tych gałązek buduje gniazdo. I daje sobie czas na zbudowanie tego gniazda. I tak samo jest ze marzeniami, że marzenia mogą być takim, wiecie, takim dużym słowem, który bardziej może przeszkadzać niż pomagać, że to nie musi być nie wiadomo co, że możemy iść trochę tym torem, który właśnie Asia Chmura powiedziała na promocji swojej książki, że jakie jest twoje najmniejsze marzenia, że to mogą być takie pragnienia, to mogą być takie zachcianki. To są takie momenty, gdzie odstajemy od codzienności, od tej rutyny, w której tu jesteśmy i której też potrzebujemy, bo inaczej się tutaj do końca nie da funkcjonować. I ja nie zdawałam sobie sprawy z tego, jak ważne są marzenia w tej naszej podróży do wychodzenia ze starego, z niewygodnego, z niewspierającego. Ale też nie powiedziałabym, i bardzo się zaskoczyłam tym, ile one dają, ale nie powiedziałabym, że tylko one dają, że tu każda część tego procesu daje, bo ja bardzo dużo, bardzo dużo posprzątałam ze starego i odkryłam dobrego poprzez bycie w tym miejscu, które ja nazywam piwnicą, czyli takie, wiecie, sprzątanie, takie patrzenie, co mi nie działa, co nie rezonuje, gdzie ja nie żyję w prawdzie, gdzie ja siebie oszukuję, gdzie ja siebie przekraczam, gdzie ja jestem jeszcze w schematach, niewspierających myślach, niewspierających przekonaniach. U mnie to się nazywa piwnicą, gdzie ja żyję według jakichś zakazów, nakazów, a nie tego, co czuję w sercu, tak? I ja rozpoznając się w tym i właśnie odkrywając, bo u mnie to się nazywa odkrywanie, ja bardzo dużo tam zmiany dokonałam. Ja jeszcze tam w ogóle nie miałam kontaktu z jakimiś marzeniami, ani w ogóle tęsknoty za nimi, ani w ogóle świadomości, że one istnieją. I ja bardzo dużo tam zmieniłam. A później był tak, jak Aga tu napisała nam, że jest może już nie w piwnicy, ale w jakimś czyśćcu. I to jest <laughs> zajebista nazwa. Ja na to nazywam taki przedpokój, ale możemy wziąć tą nazwę, Aguś. Że później jest taki moment, wiecie, jak już zaczynamy stawać trochę na nogi i wychodzić z tego życia, które nam nie służy, ale jeszcze nie jesteśmy w budowaniu tego życia, o którym marzymy i którego pragniemy, to jesteśmy w takim, Asia Chmura to nazywa pomiędzy. Jesteśmy w takim pomiędzy, wiecie, właśnie w takim czyśćcu, w takim przedpokoju, ja na to mówię. I on jest cholernie niewygodny, bo ani ty nie jesteś już w sprzątaniu tego gówna, które znasz od podszewki, choć ci tam niewygodnie i śmierdzi, to ty już znasz każdy kąt. Ani nie jesteś jeszcze w nowym i ta przestrzeń pomiędzy tego przedpokoju bywa trudna właśnie. Ona jest taką często przestrzenią zawieszenia i ona często jest taką przestrzenią bolesną, dlatego że my jesteśmy w takim Ja już wiem, czego nie chcę. I my jesteśmy jeszcze w tym nie chcę tego, nie chcę tego. Ja już nie chcę biedy, ja nie chcę przemocy, ja nie chcę trudności, ja nie chcę rutyny, ja nie chcę długów, ja nie chcę nałogów, ja nie chcę toksycznych relacji, ja nie chcę chorób. Ale my jeszcze nie jesteśmy w naszym chceniu i pragnieniu i marzeniu. I to jest bardzo trudny czas, ale on jest też częścią procesu. I powiem Wam, kochani, że to nie jest tak, że on jest mniej ważny, bo znowu ja dopiero, nie wiem, może 4 lata, no będzie może troszeczkę więcej. Czekajcie, trochę Was przewinę, bo mi tu się zastało wszystko. Chyba w pomiędzy byłam <laughs> przez chwilę. Że ja dopiero od jakichś tam 4, no może 5 lat jestem w takim zaglądaniu do stwarzania, pragnienia, marzenia i budowania nowego gdzieś tam jako wizja, a nie jako wizja przyszłości, a nie jako ogarnianie przeszłości. Że ja wciąż tak wiele robiłam przez wiele lat w ogarnianiu przeszłości. Natomiast ogarniając przeszłość, ja bardzo dużo dobrego i zdrowego i nowego zbudowałam. Więc każda z tych przestrzeni jest narzędziem do wychodzenia z traum, z trudności, z niesprzyjających myśli i przekonań, i nawyków, i działań, i sytuacji, i relacji. Że to jest wszystko budulcem tego naszego nowego. Żebyśmy nie myśleli, że tylko dopiero kiedy my wejdziemy, wiecie, na sam szczyt piramidy Maslowa i ogarniemy bazę, to dopiero wtedy my coś wzrastamy. Nie. Ja wzrastałam sprzątając piwnicę, <laughs> odwiedzając przedpokój i teraz budując ten salon na bazie tych marzeń i pragnień i wciąż ucząc się, jak to jest chcieć inaczej, tworzyć inaczej, stwarzać, kreować, sięgać po marzenia, sięgać po pragnienia, mieć kontakt z czuciem na nowo i swoimi potrzebami. Każda z tych części była budulcem i każda z tych części jest ważna. To jest trochę, one wszystkie są częścią jednego i tego samego domu. I dziś sobie rozmawiamy o marzeniach, pragnieniach, potrzebach, a pewnie nieraz jeszcze pójdziemy do piwnicy i będziemy odwiedzać przedpokój, bo przedpokój akurat jest moją ukochaną częścią, bo tam jest największa afera i rozruba, tam fazula hula. I przez to, że ja tak, tak dużo czasu spędzałam tam i wciąż spędzam, to po pierwsze mam naprawdę dobrą instrukcję obsługi, znam tam każdy kąt jak kiedyś w piwnicy i wiem, że najważniejszą częścią w przedpokoju, najważniejszym aspektem jest być cierpliwym i wyrozumiałym dla siebie i wtedy o wiele szybciej się z niego wychodzi i przechodzi się dalej. Więc kochani, Idę jeszcze popatrzeć, co tutaj piszecie i będę kończyła, bo ja dzisiaj tu plan był na pół godziny wpaść. Widzicie, jak dobrze mi idzie? Taki przedpokój, ten live to taki przedpokój. Nie wiem, czy spełni się moje marzenie, ale właśnie zaczynam kolejne studia psychologiczne, czyli robię małe kroki. Kochana, to jest olbrzymi krok. To jest olbrzymi krok, gratuluję. Olbrzymi. Kochani, słuchajcie, to co? Czy marzenia to to samo, co potrzeby? I tak, i nie, bo pewnie są tacy, co powiedzą, że absolutnie nie, a ja bym powiedziała blisko, to jedna i ta sama rodzina, ale marzenia to może coś bardziej takiego wielkiego, a potrzeby bardziej takiego codziennego, ale bardzo ważnego, bo znowu powrót, po pierwsze powrót do zdrowych granic, gdzie my uczymy się na nowo naszego zdrowego tak i naszego zdrowego nie, jest bardzo połączony z naszymi potrzebami właśnie, od takich podstawowych potrzeb po głębsze i szersze potrzeby. Ale też znowu pójdę tą swoją metaforą, gdzie budujemy salon, czyli wracamy do takiego życia na swoich zasadach w zgodzie ze sobą, to jest bardzo połączone z naszymi potrzebami i takimi znowu podstawowymi i takimi głębszymi. A marzenia to trochę bardziej, trochę dalej, ale to jakby to jest rodzeństwo, o tak. Ale ja też bym nie szła tak mocno w... Ja jestem akurat taka, mówię, są ludzie, dla których na pewno będzie to głębokie rozróżnienie. Hi Jay. Ale ja nie jestem taka, żeby aż tak się definicji trzymać, tylko ja bym je wrzuciła wszystkie do jednego pokoju i tam włożyłabym potrzeby i włożyłabym pragnienia i włożyłabym marzenia i niech one się wszystkie ze sobą przyjaźnią i wszystkie są z serca i nie są odzwierciedleniem egoizmu, że ja, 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 tylko są powrotem do zdrowia, z którego my funkcjonujemy zupełnie inaczej w świecie, dla siebie, ale też dla innych. I też zawsze, jak to Tererai i jej mama nauczyła mnie i nas, że twoje marzenia nie kończą się na tobie, tylko cokolwiek ci się uda, to też zabierz to do swoich ludzi i podziel się tym z nimi. To co, kochani, kończymy, ale pobędziecie z tym, dajcie znaka. Jesteśmy w tym razem. Ja wiem, że to jest taki niby znowu. Ja kiedyś się nabijałam z tego, pamiętam zresztą miałam te same myśli, które miała Brené Brown, że jak pierwszy raz usłyszała o kreacji, o marzeniach, to się zaczęła śmiać i mówi, ja mam GOB, że ona ma job, że ma pracę i w ogóle po co komu marzenia. I sama się bardzo zdziwiła, bo ona jest badaczką, więc ona od razu poszła to studiować, wiecie, poszła robić badania na temat twórczości, kreacji, marzeń właśnie, stwarzania i kreowania i się bardzo zaskoczyła i to jest też jej duża część jej życia. I ja bardzo nas do tego zachęcam, bo powiem Wam, kochani, znowu, ale ja zachęcam nas do każdego rozdziału, bo Ja wychodząc z takiej patologii, z takiej przemocy, z tych długów i nałogów i tego wszystkiego, takiej toksyczności naprawdę na tak wielu przestrzeniach mojego życia, stając na nogi i padając, i stając, i padając, nie byłabym tu, gdzie jestem. I tu, gdzie jestem, to nie jest jakieś miejsce, wiecie, w pałacu jeszcze nie żyję na wyżynach, ale mam taki kawałek takiego miejsca, takiego pałacu w swoim wnętrzu. Jak ktoś tutaj pisał, że marzy o takim świętym spokoju, albo o ciszy w głowie, albo o wewnętrznym spokoju. Taką spójnością, wiecie, taką, że ja wstaję rano i ja lubię ze sobą być, że ja patrzę w lustro i lubię osobę, która na mnie tam spogląda. Że ja mam ciszę w głowie momentami, a tak naprawdę często, to ja nigdy nie myślałam, że to będzie możliwe. Że ja nie mam przemocy fizycznej, psychicznej, emocjonalnej jako codzienności w swoim życiu, a miałam taką, że ja nie szlajam się po kanapach, w piwnicach, gdzieś nie mieszkam w takich miejscach, tylko po prostu mam kawałek swojej podłogi. To są takie niby drobiazgi, ale dla mnie to są wielkie rzeczy. To, że mogę robić to, co kocham, to, że my wszyscy tu jesteśmy razem, to jest dla mnie ogromne, akurat to jest dla mnie ogromne marzenie. I ja wiele z mojego nowego życia, tak jak mówiłam, zbudowałam sprzątając, zbudowałam przemieszczając się korytarzem i tym pomiędzy, a uczę się teraz i bardzo dużo mi to dało, sięgając po marzenia, że przychodzi taki moment, że gdy chcemy więcej, bardziej i głębiej, to naprawdę warto marzyć. No i zachęcam Was do tego samego, kochani. To tu przyszłam Was tak pozaczepiać, nas wszystkich pozaczepiać, sama, bo zainspirowana i też widząc, jak każdy z nas w mojej rodzinie i wśród moich bliskich inaczej zareagował, każdy po swojemu na to. I w ogóle zachęcam Was do tego, żeby naprawdę nagrać samemu sobie, nawet nie, że musicie się dzielić komuś swoje marzenia i w ogóle zobaczyć, czy Wy od razu wiecie, czy to jest takie łatwe, czy to łatwe jest nagrać, czy to jest łatwe komuś powiedzieć, czy może nie, czy Wam do tego blisko, czy daleko. W świecie internetu i tych wszystkich, wiecie, stymulacji, którymi jesteśmy otoczeni, to taki temat wydawałby się prosty, a naprawdę ważny. Kochani, kończę. Buziaki.